Cześć, witajcie z tej strony Sernik. Dzisiaj gramy sobie w Minecraft Prawdziwe Życie. Jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. I no, wgrałem modyfikator. Taką, no taki pistolet. I na przykład strzelmy sobie w okno mojej siostry domku. Jak widzicie, bardzo ładnie strzela. Tylko trochę głośny. A nie, to jest z mojej siostry biura. To jest mojej siostry domek, w ogóle piesek i kotek. No dobra. O, moja papuszka. Chodź, papuszka. Gdzie ona jest? Na ramieniu? Tak, na ramieniu. Dobra. I ogólnie ten sklep, też bloki się zmieniły tego sklepu właśnie. I dajcie znać, czy wolicie tamten sklep, czy wolicie ten właśnie sklep. Jeżeli tamten, to napiszcie w komentarzu 1, a jeżeli ten, napiszcie w komentarzu 2. No dobra. Mam nadzieję, że się nam spodoba. Dzisiaj bez tego intra, ponieważ był bardzo mały ekranik. Przepraszam was za to. Łóżko jest zbyt daleko, wyznaczone punkt zagrożenia. Możesz spać tylko w nocy, ja. A wcale nocy nie ma jeszcze. Gdzie? Skoczmy sobie. No nie, łóżko jest zbyt daleko. Możesz spać tylko w nocy, no szkoda. O Boże, slajmy mnie zaatakowały. Gdzie? Dobra, ze dwóch, słuchajcie. No dobra, słuchajcie, już jestem i powinienem już móc spać, prawda? Nie możesz teraz spać, bo w są potwory, ja. To jest chyba idealna okazja, żeby przetestować właśnie nasz miecz. O nie, zarazili! Zarazili! Księdza! Zarazili! Wow! Pozarażali księdzów! Dobrze, bijcie się! Ła! Ła! Dobra. Amunicję. Jednak go nie zarazili, dobra. To był tylko szkielet. To dobrze. Słyszę zombiaka, żeby go nie zarazili. Gdzie on jest? Pracuje? No słyszycie go? Czy nie? Bo ja go słyszę. Co to jest? To ty? Przyznaj się. Creeper! Dobra. Wow! Chyba możemy już iść spać. Tam jest pająk, ale to w nocy mam. Szybko, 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 szybko. Nie możesz teraz spać, w pobliżu są potwory. Pieski! Powstańcie. Idziemy na łowy. Łaj, jaj, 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 Resztą się zajmą moje pieski. Zajęły się. A teraz tego wariata. Dobra. Powinienem... Nie, dobra, nie chcę mi się iść spać, włączam timeseta. Powinni się teraz pospadać. Dobra, idźmy do biura. Boże, te slajmy. Idźmy do biura. Lepiej, zanim slajmy mnie. Boże! Dobra, brawo, pieski. No, slajmie, a ty pieski slaj. Nie to! Nie to chciałem zrobić. Chciałem zrobić reset. Dobra, idziemy do mojego biura. Panie pajączku, czy pan jest normalny? Ewidentnie nie jest pan normalny. Boże, czemu ja to trzymam? Dobra, idziemy do tego biura wreszcie. Jeżeli tam dalej jest mój koń, to nie wiem, zostawiacie łapki w górę. No i tak zostawcie, okej? To się wytnie. <laughs> Dobra. A może coś zjedzmy w pracy? Dobra. <clears throat> Może sobie pograjmy w coś na komputerze? Co bym sobie pograł, słuchajcie? Chyba wiem, co pogramy nawet. Już wiem. A fajne zawsze jest ta muzyka w tym tutaj, nie? Bo to na pierwszy raz, w pierwszym odcinku z tej serii zaskoczyło mnie to, że jakaś muzyka tu jest. Siema, papucha. Dobra. Pograjmy sobie w coś. Dobra, słuchajcie, wybrałem GTA Vice City. Jeżeli pamiętacie, to już kiedyś graliśmy sobie w tą grę. Właśnie chyba w biurze to było, albo u mnie w domu.
Funny bunny, honey.
Grajmy sobie znowu, zapomnij, żebyśmy w to grali. Jeżeli chcecie serię z tej gry, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i możliwe, że właśnie serię z tej gry zrobię. Możemy będzie wykonywać misje i no jakieś będziemy może właśnie ratować ludzi od policji na przykład, albo 5 gwiazdek challenge, a może gwiazdki challenge, nie wiem. Ja cię nie mam już amunicji. O nie, dobra, zginę. No dobra. O Boże, uciekamy! Jedziemy stąd! Dobra, nie powinni nas już dogonić. Taka propos, mam 3 gwiazdki. Ej, patrzcie na to. Wow, oni za mną pojechali. Dobra, wysiadamy. Wow! Wow, skacz, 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 Tommy! Nie skaczę.
Dobra, tu mnie nie powinni już dogonić. O nie, ślepy zaułek! No dobra, wracamy do Minecrafta, zanim oszaleję. Jesteśmy już w Minecrafcie, to może wyjdźmy już z domu. Znaczy wyjdźmy już z biura i wróćmy do domu. Para, para, pa, para, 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 pa, para, pa, pa, para, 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 pa, pa. Para, pa, para, para, pa, pa, para, para, para. Dobra, idziemy do domu. Wracamy se do domu, wracamy se do domu, wracamy se do domu, omu, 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 omu. Dobra, taki króciutki dzisiaj odcinek. Mam nadzieję, że ci się spodobał. Jeżeli tak, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i jeszcze, no. I wbijajcie na kanał Daniel X, który jest w opisie. Powinien tam się już albo za chwilę pojawić nowy odcinek. Znaczy, dla was pewnie już się pojawił, a dla mnie chyba jeszcze nie. No i dobra. Wbijajcie na kanał Daniel X, link macie oczywiście w opisie. I do zobaczenia, cześć. Kanał współpracownika będzie w tym opisie.